Zapraszamy do Seulu, do Itaewon, do T W Records.
T P T V presents World of Vinyl.
Seoul T W Records. Jesteśmy na pierwszym piętrze, dlatego że tu mamy dwa piętra. Jest to kawiarnia, można tu się napić whisky i oczywiście kupić płyty winylowe i kompaktowe, i, i single, i maxi single. Jest około dwóch tysięcy płyt na, patrzę na tych dwóch obszarach, to będzie jakieś dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Sklep nie ma swojej strony internetowej, jest na Facebooku, na Instagramie. Oczywiście wszystkie informacje znajdziecie na dole. Jest tu głównie hip-hop, soul, no i jak w większości sklepów winylowych w Seulu, pamiętajcie o tym, że tutaj japońskie wydania europejskich wykonawców bardzo trudno znaleźć. Są oczywiście płyty japońskie, ale to są głównie japońscy wydawcy. Oczywiście dostajemy tak samo tutaj muzykę koreańską. Jeżeli chodzi o europejską, amerykańską, to oczywiście soul i hip-hop głównie. Płyty są nowe i używane.
Reklama.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad dwudziestu lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? P P T V to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w P P T V.
Reklama.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne wydanie World of Vinyl do P P T V.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach P P T V.